Witajcie, żeglowanie na Safranie. Dzisiaj taka może mało sympatyczny temat, ale bardzo potrzebny. Na całym Bałtyku już obowiązuje jachty posiadanie zbiorników na fekalia. No i w Finlandii na przykład, w różnych porcikach, zatoczkach, miejscach uczęszczanych znajdują się takie oto pływające zbiorniki na fekalia, do których można podpłynąć i po prostu te fekalia ze swojej łódki przerzucić do tego zbiornika. I właśnie dzisiaj będziemy coś takiego robić. Właśnie zacumowaliśmy przy takiej pływającej platformie. Z każdej strony można do niej dopłynąć, przycumować bezpiecznie. Troszkę się chybocze, ale jest wszystko ok. No i teraz przystępujemy do dzieła.
Pani od szamba, poproszę o wąż.
Proszę bardzo.
Dobrze już. Wąż ma taką gumową końcówkę, stożkowatą, pasującą do różnych otworów i po prostu się ją wsuwa szczelnie, a potem otwiera ten zawór. No i teraz już cała reszta w rękach pompiarza. No, już prawie koniec. Udało się. Zaraz jeszcze parę ruchów Agnieszki, zobaczymy, jak ona to pracuje przy tym. Okej, skończyło się.
Chyba już.
Tak.